Cześć widzowie dzisiaj... dzisiaj oglądamy, to znaczy reagujemy na dziewiąty i dziesiąty odcinek nieznanych przykładów Waks i Pierwszy to dziewiąty. I nazywa się Klub i cycki lubi. Okej, okay, więc reagujemy. Co? A ci coś miało? I klamerki Co on tutaj robi? Zaraz ci pierdolę deską Tak Ty Jest prywatny Wiesz co to znaczy prywatny? Tak. Cycki, dupa. Uy, raz. Tak! Do dzisiaj ma Zaraz, chwileczkę. A <słuch> patrząc po wyświetleniach. Co to było? <gry> I bawił nam ziopskę. Zbiczek ma chlube żarty. Patrząc po wyświetlenia Zbiczek... Ej, hey, to był jego kanał! Patrząc po wyświetlenia Zbiczek ma To jest jego kanał! Zbiczek. Zbiczek żarty. Patrząc po wyświetlenia żbiczek. ma ulipasa Ox? To było jak zaginionym odcinku Mats Czego jeszcze potrzebujemy? Odchodź pani zagodnika! Tak, i będę. A few moments later. Eee, Max! Piedź mi zlizywał to gówno z puta. Spierdolaj. No <noise> kurwa, do mnie jewany! Ja Spierdolaj!